Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pastel i witam Was w pierwszym Q&A na tym kanale. Q&A z okazji 100 subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję, że tu jesteście. No, nie sądziłam, że aż tak szybko <laughs> wbijemy no, te 100 subskrypcji. No w sumie to był mój taki goal, żeby osiągnąć do końca roku, ale na serio udało nam się szybko to wbić i na serio dziękuję Wam bardzo serdecznie, bo bez Waszej pomocy nigdy bym tego nie osiągnęła. I mam nadzieję, że nie słychać kota w tle, mruczenia, bo postanowił sobie, że mi pomoże w nagrywaniu i się ułoży na kolana. Przywitasz się, kocie? Przywitał się. Kot się z wami przywitał i możemy się już zabierać za odpowiadanie na pytania. Więc tak, pierwsze pytania mamy od Nimfy Gemstone. Pytanie numer 1. Ile mam lat? Okej, tutaj możecie się trochę zdziwić, albo i nie, ale <laughs> mam 20 lat. Ale mi się wydaje, że w sumie dużo. Tak, no trochę LPS-tuberów właśnie już jest w tym takim wieku dojrzałym i sobie nagrywają dalej Pet Shopy, ale tak, mam 20 lat. Następne pytanie. W jakiej klasie jestem? Może nie w klasie, ale za tydzień dosłownie zacznę pierwszy rok studiów inżynierskich w języku angielskim. Nie mam bladego pojęcia, co ja tam robię. Dobra, przejdźmy do następnego pytania. Czy jestem furry? Nie jestem. Znaczy kiedyś może byłam. Rysowałam jakieś arty. Jak jakieś odkopię, no to wam wkleję tutaj na ekranie. Ale tak aktualnie to w sumie nie jestem furasem. Czy umiem robić figurki LPS? Chyba tutaj chodzi, że czy umiem robić customy. Aktualnie nie robię, ale mam plan, żeby robić i mam już kilka planów na spanielki i może nawet zrobię na ten temat odcinek. I tak, tylko muszę właśnie poczekać, aż przyjdą te moldy do pomalowania. Pytanie numer 5. Czy zrobisz kiedyś animację? Jak będę mieć pomysł, myślę, że tak. W ogóle moje takie też początki na YouTubie były właśnie związane z pet shopami i z animacjami, więc zobaczymy, ale myślę, że kiedyś się coś pojawi. Jakie jest twoje hobby? <laughs> Okej. Więc na pewno zbieranie figurek LPS, rysowanie i chodzenie na pokazy lotnicze, zbieranie modeli z samolotów, no ogólnie wszystko związane z lotnictwem taktycznym. Tutaj też na ekranie pewnie Wam pokażę jakieś modele, które posiadam, bo zdjęcia z airshow. A!
No i jeszcze zbieranie mundurów w sumie. Mam też jakąś kolekcję, też może Wam pokażę tutaj. No aktualnie nie nagrywam u siebie, <laughs> więc w edycji dopiero zobaczycie. I to by było na wszystko. Dziękuję Ci jeszcze raz za pytania. I możemy teraz przejść do kolejnej puli pytań. Następne pytania mamy od Menki LPS. Pytanie numer 1. Od ilu lat siedzisz na LPS Tubie? To jest bardzo dobre pytanie. Znaczy, pamiętam, że taką pierwszą styczność to miałam w wieku bodajże chyba 4 lat, jakoś tak. Pamiętam, że wtedy obejrzałam swój pierwszy filmik na YouTubie i dostałam za to ochrzan. Miałam trudne dzieciństwo, okej. <laughs> Nie no, ale właśnie nie wiem, czy liczyć od tego momentu, czy może od 2016, jak coś tam próbowałam na swoim poprzednim kanale. Dobra, myślę, że damy tą datę 2016, kiedy zaczynałam jakąś swoją działalność na petshopowym YouTubie. Chyba to był 2016 albo 2017, no jakoś tak, bardzo dawno temu. Jaki jest twój ulubiony LPS tuber? Kurczę, żeby wybrać tak jednego, to myślę, że chyba z Zafira, LPS TV, tak chyba miała tą nazwę. Tak, no trochę ją oglądałam i w sumie tak zapadła mi najbardziej w pamięć i jest w moim serduszku i trochę mnie smuci, że już nie nagrywa, ale no jest już chyba dorosła nawet, nie wiem, czy jesteśmy w podobnym nawet wieku, też chyba ma 20 lat, ale nie jestem pewna. I odeszło po prostu. A szkoda, bardzo, bardzo lubiłam jej filmiki. To cię inspiruje? Ej, trudno powiedzieć tak jedną osobę. No myślę, że ogólnie tak wszyscy LPS-tuberzy, nawet ci zagraniczni, no po prostu wszyscy. Trudno mi wskazać taką jedną osobę w sumie, kto mnie inspiruje. No w sumie, no wszyscy, <laughs> wszyscy. To jest moja odpowiedź, wszyscy. Po trochu. Od ilu lat zbieram pet shopy? O kurczę. Od dawien dawna myślę. Nie wiem, tak może chyba w wieku 5 lat? Może? Bardzo dawno, szczerze nie pamiętam, ale mi się wydaje, że właśnie jakiś przedział wiekowy, że 4, 5, 6 lat. Jakoś wtedy to musiało być. No dawno, po prostu. Ulubiona figurka nie pop i pop. Bardzo mi się podoba z popów, najbardziej mi się podoba taka żółta coli z cieniami. Pokażę tutaj na ekranie, bo niestety nie pamiętam numerków i jej nie mam. I figurka nie pop.
Tak myślę, ale chyba aktualnie to jest taki biały, siedzący piesek, też nie pamiętam, jaki to był mold, ale wam wstawię na ekranie, mi się mega podoba. Ostatnio nawet widziałam ją na Vinted za bardzo chore pieniądze, też wam tutaj pokażę aukcję, bo aż sobie zescreenowałam, za ile ona została sprzedana. Okej, następne pytanie. Ulubiony gatunek muzyczny lub wykonawca? Gatunek muzyczny. Myślę, że właśnie jakiś taki rock, punk, metal najbardziej mi siedzi. I wykonawcy. Ostatnio słucham dużo rosyjskiej muzyki. Ostatnio to chyba najwięcej słucham zespołu Kino i jeszcze tam jakichś innych, ale no <laughs> aż tak bardzo na cyrylicy się jeszcze nie znam, dalej się uczę. A tak to Myslovitz, Kult. No i czasami też jakiś klasyk, nie? Metallica, AC/DC, tego typu. Może wam kiedyś po prostu zostawię mojego Spotify'a, bo na serio obserwuję bardzo dużo wykonawców, więc na serio zależy od nastroju, jakiej muzyki słucham, ale no głównie właśnie takiej. Czy masz zwierzę domowe? Tak, mam. I jeszcze raz pokażę mruczka. W sensie mój były zwierzak domowy, ponieważ teraz się wyprowadził do mojej siostry i aktualnie u siostry nagrywam, opiekuję się kotkiem, ponieważ ostatnio znowu źle się czuł i miał jakieś problemy z oddychaniem i po prostu sobie teraz z nim siedzę, jak mam na razie wolne i nie chodzę na studia, żeby pilnować go w razie czego. Więc no. I ostatnie pytanie od Menki. Ulubiony pet shopowy serial? Od Zafiry, tak mi w pamięci został Świat Zbycha, jakoś tak. Bardzo lubiłam, pamiętam. Ale z tych takich bardziej aktualnych to Rozu nagrywa tą taką serię szkolną, tam nie zwykła na przykład jakaś tam lekcja, to bardzo lubię oglądać. Lubię jeszcze oglądać serię Three of Us. Nie pamiętam kanału, ale wszystko wam się tutaj będzie pojawiać na ekranie, żebyście mogli też sami zobaczyć. I jeszcze spodobał mi się serial Alex od Menki, która <laughs> napisała ten komentarz. Bardzo mi się spodobał i czekam za kolejnym sezonem. I tak. Dziękuję za pytania i również cię pozdrawiam, Menka.
Okej, następne pytania mamy od Sernika My Beloved. Pierwsze pytanie, ile masz pet shopów? Szczerze, nie mam żadnego pojęcia. Tak jakby też trochę rozdzieliłam swoją kolekcję. Jedną mam bardziej pod ręką, żeby właśnie używać je do jakichś nagrywek czy coś, a druga jest bardziej schowana. No ale mi się wydaje, że chyba jakoś tak ponad 100 pet shopów będę mieć w kolekcji. Chyba jakoś tak. Jaki jest twój ulubiony kształt LPS? Dobra, wiem. Jest taki jeden mold Chihuahy, tej pierwszej, ta taka zjarana Chihuahua. Jezu, kocham. Chcę tą Chihuahuę. Niech Basic Fun przywróci ten mold, proszę. Ja chcę więcej zjaranych Chihuahua. Kocham je. Następne pytanie. Ile masz custom LPS? Aktualnie 0. No ale tak jak wcześniej wspominałam, planuję właśnie zrobić i może zrobię z tego odcinek, ale zobaczę, jak pogodzę studia z nagrywaniem, bo no, doznam pewnie szoku. Nowe miejsce, nowi ludzie i w ogóle. No ale postaram się nagrywać. Jak na razie patrzyłam na plan, no to nie jest aż tak źle. No ale jeszcze potem dojdzie WF i podział na grupy. O, F lecą chyba. F-16. Kocham F-16. W końcu latają. Nie no, że od jakiegoś czasu latają, ale... Chyba już przelecieli. Kolejne pytanie. Jaki był mój pierwszy pet shop? <laughs> Pet shop. Z tego, co pamiętam, ale mam ostatnio demencję, no ale ten zestaw w miarę pamiętam, to był taki zestaw z pająkiem i z wiewiórką. Pokażę wam na ekranie. I to chyba był mój pierwszy zestaw, ale nie jestem do końca pewna. Po prostu taki pamiętam, taki mam w pamięci. Więc no, chyba ten, ale nie jestem pewna. Ile lat zbierasz LPS? Załóżmy, że liczymy odkąd mam 5 lat, czyli od 15 lat? Jezus Maria, ja 15 lat zbieram te figurki. Jezu, ja stara jestem. W sensie, no tak, powiedzmy od 15 lat, bo miałam też jakieś przerwy w sumie od pet shopów i w sumie teraz sobie tak powróciłam, bo dopiero tak jakby jak skończyłam technikum i wiecie, ogarnęłam egzaminy zawodowe, ogarnęłam maturę, no to tak jakby dopiero wtedy się w pełni zebrałam, miałam na tyle siły, żeby właśnie powrócić do tego hobby. Więc długo się zbierałam. I to są wszystkie pytania od Sernika. Dziękuję za pytania i pozdrawiam. Okej, kolejne pytania są od Diabolo LPS. Pierwsze pytanie, co sądzisz o brelokach z pet shopami?
W sensie, niech ludzie sobie robią, jak chcą, ale ostatnio z Diabolo widzieliśmy brylok z emokotem, którego chcemy i został przerobiony na brylok i aż się prawie popłakałam na ten widok. No róbcie sobie te bryloki, no nikt wam nie zabroni, nie? No ale ten widok bolał, ten widok bolał. Następne pytanie. Co sądzisz o oryginalnym AU LPS? Czy tym retro, gdzie LPS miały swój własny klubistyczny świat i społeczność oraz tym nowszym AU, gdzie faktycznie jest sklep ze zwierzętami i ludzie, TV series? Szczerze, najbardziej mi się chyba podobało właśnie to retro oryginalne AU, gdzie po prostu pet shopy miały swój klub i nie było ludzi, było wszystko fajnie, pięknie. I no, jeżeli chodzi o serial, nie wiem, tak jakby dodawanie ludzi to było takie, nie podobało mi się to, też strasznie nie podobała mi się kreska w tym serialu i w ogóle jak potem przerabiali te pet shopy. Tak jakby od tamtego momentu, kiedy wyszedł serial, do generacji szóstej, to przerwało mi nagrywanie, ponieważ nie mam pamięci, musiałam szybko coś odinstalować, usunąć. Dobra, wracając. Te retro AU jest bardzo dobre, fajne, spoko, ale ten serial nie jest do dupy, wywalcie to w ogóle i no będę teraz szybko niestety odpowiadać przez brak miejsca. Jezu, dajcie mi japować, proszę. Czy zbierałaś gazetki pet shopowe? Tak, zbierałam, chyba gdzieś jakieś mam i zbierałam na pewno bardzo dużo gazetek Ninjago. No ogólnie tych Lego albo Movie Star Planet. Jezu, kocham gazetki, kocham gazetki. Czemu nie ma takich gazetek dalej? Dobra, następne pytanie. Jakie masz gry pet shopowe? Zrób ranking. Dobra, to daję kategorię S i daję kategorię A. W kategorii S jest ta bardzo fajna gra, co była na komputery. Ja mam tą grę na Wii i bardzo kocham tą grę. To były moje początki gamerstwa i potem grałam jeszcze w Minecrafta, więc tak S tier, a wszystkie pozostałe gry daję na A, ponieważ lubię, ale jednak no, ta gra najbardziej mi utkwiła w pamięci i ją kocham. Może kiedyś zrobię o tym odcinek, jakiś gameplay, nie wiem, na razie nie ma czasu, ponieważ zaraz mi znowu przerwie nagrywanie. Jak wyglądały twoje początki z nagrywaniem, robieniem fabuły LPS kilka lat temu? Moje początki wyglądały tak, że po prostu jak się spotykałam z kuzynką, no to nagrywaliśmy sobie jakieś tam właśnie openingi pet shopów, jak byliśmy w sklepie i nagrywaliśmy też serial i ten serial to był jeden wielki bałagan. Nazywał się Aniołowie, nie wiem, czy ktokolwiek pamięta, ale pewnie nie, ponieważ to jest Lost Media i nigdzie nawet nie mogę znaleźć tego. Ja chyba po prostu kiedyś to usunęłam, jak moja klasa znalazła mój kanał i się spaliłam ze wstydu.
I no zamiast dać go na prywatny, to go usunęłam. I no w sumie <laughs> przypomniały mi się te czasy. Ale wszystko na bieżąco wymyślaliśmy, nie pisaliśmy żadnych scenariuszy, po prostu to była wielka improwizacja. Większa niż w Dziadach. Okej, lecimy dalej. Dziękuję za pytania, Diabolo. I lecimy dalej. Kolejne pytania od Julii LPS TV. Jakie jest twoje prawdziwe imię? Aktualnie nie chcę podawać, po prostu mówcie na mnie Pastel. Może kiedyś podam, nie wiem, zobaczę, ale na razie wolę nie podawać. Kolejne pytanie. W jakiej klasie jesteś? Jestem na pierwszym <laughs> roku studiów inżynierskich. Ach, te piękne czasy podstawówki. Jezu, nienawidziłam szkoły średniej, nienawidziłam mojego technikum. Trafiłam tam dosłownie przez przypadek. Kolejne pytanie. Czy lubisz LPS z generacji siódmej? Tak, uwielbiam. Te pet shopy są o wiele lepsze niż z poprzedniej generacji. Musiałam znowu zabrać rękę, ponieważ mi jest niewygodnie tak nagrywając z kotem. Powiem tak, mogło być gorzej. Cieszę się, że przywrócili stare moldy. I no serio, nie ma co narzekać. W sensie wiem, niektóre te pet shopy są szpetne, są zbyt kolorowe i wszyscy tęsknimy za oryginalnym designem, ale może to jeszcze wróci. Guys, nie narzekajmy, cieszmy się z tego, co mamy. Kolejne pytanie, w jakim roku dołączyłaś na YouTube? Myślę właśnie, że to był ten rok 2016, bo właśnie coś tam zaczynałam z pet shopami, ale potem zajęłam się jakimiś grami, animacjami, tam animation meme i chyba cosplayem nawet przez jakiś czas. Jak się nazywa twój ulubiony short film LPS? O Boże, teraz sobie przypominam jakieś short filmy. Bardzo lubiłam te świąteczne short filmy. No tak, ale myślę, że świąteczne i też ostatnio Menka wstawiła short film, który obejrzałam i jest bardzo super, więc to było Beauty Inside. Polecam, wyście sobie zobaczcie. Tak, to wszystkie pytania. Dziękuję Ci, Julia, za pytania i pozdrawiam również. <clears throat> I to chyba będzie koniec odcinka. Przepraszam, że ten koniec tak zespeedrunowałam, ale no po prostu ogranicza mnie moje miejsce na telefonie. Więc <laughs> no. Dobra, to kończę, ponieważ zaraz pewnie mi przerwie nagrywanie. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz, że tu jesteście i że mnie wspieracie i że w ogóle chcecie oglądać moje wypociny. <laughs> Na serio bardzo dużo to dla mnie znaczy. Dziękuję Wam wszystkim. Więc to by było na tyle. Może w tym tygodniu pojawią się jeszcze dwa odcinki, jeden z unboxingu i cienie. Mam już napisany scenariusz na nowy odcinek.
Od razu piszę na kolejne jakieś pomysły. Więc no, trzymajcie się wszyscy, dziękuję Wam, że jesteście i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!